Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj MysterAlexinio, witajcie w kolejnym zdrapingu. Dzisiaj jest ze mną, jest to taki odcinek z gościem specjalnym. Gościem specjalnym jest Hubert, pseudonim artystyczny Cebula.
Witam wszystkich.
Witam wszystkich, dobrze, a więc zaczynamy. Mamy dzisiaj będą dwie zdrapki i będzie tutaj cash za 5 zł oraz taka bonusowa będzie to złota karta, bo postanowiłem, że ten zdraping będzie za 6 zł, ponieważ tamte pieniądze już wydałem na dziewczyny, no i dlatego trzeba takie kupić. No i ten Cebula będzie <laughs> też zdrapywać.
Dzięki.
Macie jakby co do jego Instagrama w opisie, więc jakbyście chcieli zobaczyć, jaki on jest ładny, to macie tam na dole. Dobra, więc zaczynajmy. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy, jak nigdy normalnie.
Jak nigdy normalnie. No dobra, więc zaczynamy nasze liczby. Będzie...
29.
No właśnie, ty tak mów.
Lektorski głos.
Dawaj, dawaj. No, bardzo.
17.
Daj, taka muzyczka fajna będzie.
35. I także 23.
Dobrze, to są nasze szczęśliwe liczby.
Czy szczęśliwe to się okaże?
No właśnie. Oby.
Oby, oby.
Ja ten pasek zdrapuję, Cebula ten i on też zdrapie tą złotą kartę.
Przestań tak mówić cebula.
<laughs> Dobra, dobra, okej, uwaga. Uwaga. Pierwsza liczba.
No i co?
I czy będzie piąteczka?
34, 34, 34.
31.
30.
Dycha nie dla nas. Dobra, muszę zdrapywać. Najpierw ile pieniędzy wygramy, albo i też nie. Najpierw ile pieniędzy. 20 zeta. To by było fajne. Najpierw od tyłu zacznijmy. Dobra, już nie chcę się. 33, mamy 35.
33. I 23 to też taka podpucha.
Goddammit. Dobra, następna uwaga. 20 zł. Będę, żeby dobrze tutaj zdrapywać, nie żebyś ty nie zdrapywał tak. Okej. O, dobra liczba. Bo ty to wiesz. Dobra, uwaga, 20 zł czy dla nas? Uwaga, 21. Kurde mać.
Nie tym razem.
Nie tym razem. Dobra, dalej. Za stówkę. Nie no, jak stówę wygramy, to
Balujemy.
balujemy.
Tyle dziewczyn.
16.
Tak jest zawsze. Normalnie to jest nie do wiary.
Dobra, uwaga, ostatnia szansa. O! 250 tysięcy, uwaga, wygraliśmy to. Kurde, obok.
O nie.
O nie, dobra, teraz będzie cebula. Uwaga. No dawaj. Dawaj, klękaj, no.
A więc tak, pierw wygraną, tak?
No.
Zaczynamy od 250.
Weź pod innym kątem, bo wszystko zasłaniasz.
Od 250 tysięcy.
No dobra, dawaj, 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 dawaj. 150 tysięcy. 6 jest. 20.
Jezus Maria!
<laughs>
<laughs> Ja już myślałem. A to 10 szans? Czy, a nie, to ty.
No bo w sensie, że to jest tego 10, bo...
Stówka, może stówka dla nas.
Stóweczka.
Dawaj, dawaj, dawaj. Uwaga. O, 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 no.
Nie tym razem.
Nie. Nie, nie, nie dzisiaj.
Nie dzisiaj.
Bo mamy 23. Dobra, dawaj dalej.
3, 5 tysięcy.
5000. No dawaj, wygramy to.
Wygramy, zobaczysz.
34. Co mamy?
35.
Jak się bawisz?
Z szampańska.
Dawaj, dawaj, dawaj dalej. 5 dyszek, chociaż 5 dyszek, chociaż 5 dyszek.
50.
To będzie na kebaby, dawaj, dawaj. Nie, już nie będzie, bez siódemka. A nie, mogło być 17, dobra.
7, 17. I ostatnie.
250 zł. No dobrze, dobrze zdrapujesz, nie bój się. Uwaga. 9. Jak tu będzie dwójka, to jesteśmy w domu. To jesteśmy w domu. Nie. God damn it.
I tyle.
O, nie przeczytaliśmy zasad, ale no zasady to chyba są oczywiste, no.
No każdy sam sobie przeczyta. A tu na dole to co to jest? To? Może coś tu.
To nic, to jest jakiś kod.
A to nic, nic.
Dobra, weź to wek. Czy to przegrało? I weź teraz to zdrap, przeczytaj.
Złota karta, wygraj 9000. Znajdź 3 takie same kwoty i wygraj tę kwotę.
Tutaj. To wiadomo, nie?
Dobrze, no.
Czytelnie.
Wiadomo.
Dawaj.
Tu może od tej, nie, czy od tej.
Nie, stąd i lecisz ten poziomo.
Tak?
Te. No to jest poziomo. Dobra, uwaga, 4 złote. Pamiętaj, że muszę być 3 razy 4 złote, aby wygrać te pieniądze.
Mhm.
Dobrze, dawaj dalej.
Dalej.
Dobrze ci idzie. Teraz złotówka.
No kwoty, no.
No niestety, no nie dla nas.
Normalnie na nowy zdrapnik.
I 2 złote. Będzie tutaj. Cholera. Coś nam, coś nie.
Dzisiaj nie idzie, nie jestem szczęśliwy.
No właśnie, więc będziesz płacił za to, ale dobra, dawaj. O, złotówka, może się chociaż zdrapka zwróci, uwaga. Jest, złotówka, tak?
Tak, jest złotówka.
Zwróciła się zdrapka.
Dzisiaj się zdrapka. No to dobrze.
Nice. Dobrze, i zdrap to ostatnie, to już w sumie nieważne.
A no ja. A co, a jakby była czwarta złotówka?
No to wiesz, to gówno, nie?
To jest 5.
No 5 zł, więc 10, Tak więc no to tyle.
Nie, 10.
Jak widzicie, tylko jedna zdrapka nam się zwróciła, więc minus 5 zł do naszego bilansu. No tak to wygląda w następnym zdrapingu. Już mam przygotowane zdrapki, więc będzie różnorodność. To już mogę tak powiedzieć. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, no i się pożegnaj.
Żegnam wszystkich. Cześć.
O kurde, ale się pożegnałeś. Dobra, nara.